<gül> <gül> A yo, yo, yo lubić ja, ja, na, nie, ja znau. Tutaj nas odmenie tak ubrala, tu nie. nie, nie. Ta, kile, fajno. Tutaj fajnie się pizdje. Pelka, ty widziałs nie was? But... Tada, nie, nie, nie. <gül> <gül> ja, ja was prosto, to tutaj chce mieć i wy się bledniecie, dać to mieć, jakieś fajno. Ja te kazu. Так ти сяк не вижу гитьякуй файн Серіал. Ахуя-то Надьку мало ще. Зараз начка шмакс. Шмакс. Ой, я шмакс. Здравствуй, Миша.